W kablu iskra, miasto drży, gdy wchodzę w rytm. Elektropuls jak neon błyszczy mi pod skórą dziś. Beat mnie niesie, lecę wyżej ponad każdy szczyt. Nie ma stopu, tylko flow, tylko prąd i zgrzyt. W kablu iskra, miasto drży, gdy wchodzę w rytm. Elektropuls jak neon błyszczy mi pod skórą dziś. Beat mnie niesie, lecę wyżej ponad każdy szczyt. Nie ma stopu, tylko flow, tylko prąd i zgrzyt.
Wchodzę na scenę jak glitch z programu, niosę zwarcie, co odpala każdą salę po kolei. Za mną bas uderza, serce bije w tempie Doorway. Twoje myśli robię darker, jakbyś patrzył w neon blade. Na ulicach echo kroków, nocą tylko puls. Idę pewnie przed siebie, jakby prąd prowadził mnie wzdłuż. Słowa lecą, spadają ciężko, jakby miały własny beat. To mój świat, hip-hop, rap i elektro w jednym trip.
W kablu iskra, miasto drży, gdy wchodzę w rytm. Elektropuls jak neon błyszczy mi pod skórą dziś. Beat mnie niesie, lecę wyżej ponad każdy szczyt. Nie ma stopu, tylko flow, tylko prąd i zgrzyt.
Nie szukam sławy, ja ją tworzę, kiedy idę przez mrok. Mój vibe świeci mocniej niż billboardów cały blok. Słyszysz w głośnikach mój styl, to nie kopia, to znak, że jak wpadam na track, to system idzie w lekkie zwarcie, pękł hak. Beat płonie, świat kręcę, jakbym kod do niego znał. Każda linia jak impuls, raz uderza, raz drga. To elektrorap, hybryda serca z prądem, czysty vibe. A gdy wchodzę na beat, wszystko inne traci drive.
W kablu iskra, miasto drży, gdy wchodzę w rytm. Elektropuls jak neon błyszczy mi pod skórą dziś. Beat mnie niesie, lecę wyżej ponad każdy szczyt. Nie ma stopu, tylko flow, tylko prąd i zgrzyt.